Cześć wszystkim na moim kanale Retro Komora. Dzisiaj taki zrobimy kurwa sobie gameplayek. Sorki, że przeklinam, ale mam takie dzisiaj. Ostatnio w moim życiu prywatnym dzieją się dziwne rzeczy i mam trochę wkurw na to wszystko. A dzisiaj postanowiłem zagrać w Maxa Payne'a. Analogia. Jest tutaj Max Payne pierwsza część, Max Payne druga część. Jest to wydanie. Możemy sobie zagrać albo po polsku, albo po angielsku. Ja wybrałem sobie wersję po polsku, żeby wiedzieć, co mówią, dialogi i tak dalej, czytać te przecudowne komiksy, nie? I ogólnie giera jest zajebista moim zdaniem i na pewno nie tylko moim zdaniem. Pokażę Wam jeszcze tak, kurde, po szybkości, jak to mój dobry kolega Piotr mówi z kanału Alfa Retro Omega, którego też serdecznie pozdrawiam i polecam jego kanał, luknijcie sobie. Także pudełeczko tutaj jest, no sorry, że Wam to tak pokazuję, ale może co niektórym tak głowa, trochę tak, trochę tak. Co tu kurwa jeszcze mamy? Max Payne, książeczka, jest to wydanie z kolekcji klasyki. Fajne tutaj z tyłu te obrazeczki. Ja wiem, że Wy tutaj nic prawie nie widzicie, ale wybaczcie, ja lubię sobie taki klimacik robić, jak siedzę i sobie gram. No i nie wiem w sumie, może zaczniemy od początku, może zaczniemy od jakiejś tam innej planszy, a może pójdziemy dalej, bo w sumie pierwszy rozdział jest zamknięty, pierwszy level po pokonaniu pierwszego bossa. Może zaczniemy sobie od drugiego levelu. Nie będzie to też nie wiadomo jakie długie, żeby was kurwa nie zanudzić, tak, żebyście nie musieli oglądać tego po 30 minut czy 40 minut, nie. Zobaczymy, a może teraz tak pierniszę, a i tak będzie to wydłużone, nie? Nie wiem, zobaczę, jak mi to wyjdzie. Robię to na żywca, tak o sobie po prostu wymyśliłem. A strzelę sobie gameplay z Maxa Payne'a, a przy okazji sobie jeszcze w to fajnie pogram i mogę się też z wami tym podzielić, tak? Także co tu dużo pierniczyć, czy <laughs> Zaczynamy zabawę, zapraszam Was na mój gameplay w moim wykonaniu, od planszy, nie wiem, zastanowię się. Spontan będzie po prostu. Dobra, lecimy. Widzimy się za chwilę. Dobra, więc jestem z powrotem. Lecimy. Tylko muszę sobie jeszcze tutaj ustawić co i jak i troszeczkę przypomnieć, jak i co i czym się gra. Kontynuacja, zapisz, opcje, wczytaj, wczytaj. I teraz tak, co my tu mamy? Część pierwsza, część druga, rozdział drugi, jesteśmy już w rozdziale drugim. <laughs> Nie wiem, może zaczniemy sobie Od części pierwszej rozdziału drugiego pokażę Wam jakąś planszę. Tak o, bo w sumie przechodzę sobie tą gierkę. Oczywiście przeszedłem ją na PS2, ale na PS2 nie wygląda ona tak ładnie jak tutaj graficznie i no też nie jest po polsku, jest po angielsku, w pełnym oryginale oczywiście. Nie wiem, niektórzy wolą bardziej chyba, że jak jest po angielsku i tak dalej, bo Maxowi podkłada głos ten gościu, nie wiem, jak on się nazywa, nie będę tutaj pierniczył, ale jest taki specyficzny, nie? A tutaj znowuż głos Maxowi podkłada Radosław Pazura. Sorry, że tak pstrykam. Dobra, rozdział drugi. Lecimy. Miał być spontan, będzie spontan. Sorry, jeżeli kamera jest ustawiona nie tak, jak powinna być. I sorry za to, że nie jest to jakaś, nie wiem, full HD czy jakieś inne gówno, nie? Ale prymitywne nagrywanie obrazu telefonem. Staram się jak mogę. Także lecimy. No, mój pececik na XP, Delek. <laughs> No widzicie, jak wgrywa, wgrywa jak wgrywa, nie? Albo się coś zajebało, albo po prostu tak długo wgrywa, nie? No dobra, dajmy mu szansę. Nie wiem, kurwa, myśli, myśli. O, coś zaczyna się tam ruszać. Widziałem, pomału się zaczęło coś ruszać. Tak, chyba grę ustawiłem na bardzo wysokich parametrach graficznych, także będzie to naprawdę świetnie wyglądało. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem. Dla mnie jest ekstra, nie? Jak na tak starą grę. Dobra, co tu się robiło i jak tu się robiło? Tylko nie daj dupy na samym wejściu. Myślę, że tutaj gdzieś coś... Dobra, D się chodzi, a tu tak, bo trzeba klawiaturą oczywiście zagrać. Tak się skacze. Nie wiem, o co tu, nie pamiętam już. A widzicie, niedawno w to grałem, znaczy niedawno.
Masz rację, skoro tak mówisz. Co do jasnej. A.
Dobra, tabulatorem się chyba brało energię. Oczywiście. Co do jasnej, ciasnej. No, dostałem niestety. Wejście było, kurde, normalnie Desert Angel.
Co do diabła.
Giń, kurde. Świnio.
Aha. Takiś mocny, co? Tylko nie daj dupy tutaj. Gdzie jesteś? No i te scenki, to było coś pięknego. Gleba, kolego. No, jesteśmy w podziemiach, prawdopodobnie już dochodzę tutaj, znaczy w metrze i prawdopodobnie dochodzę do tego obrobowanego sejfu. No jest jakiś sejf, pewnie gdzieś tutaj zginęłem i tego. Oczywiście tak patrzę sobie na kamerę, no tutaj u Was nie wygląda to tak jak u mnie. U mnie to jest po prostu świetnie. Mam jakieś tutaj naboje, dwie berety. Nie, lepiej będziemy korzystać z tego Desert Angela, pustynnego anioła.
Lupino. To niesamowite. Jack Lupino, ta, niesamowite. Ale też wpadek jakby więcej. Na twoim miejscu tak bym nie żartował. Słucham? Nie zabezpieczyli stacji. Ktoś na górze bawi się w bohatera. Niedobrze. Tylko tego nam trzeba.
Zaraz będziecie, kurwa, przerobieni na mielonkę. Dobra, weźmiemy sobie jakąś śrutówę.
Sam tego chciałem. Rozwalmy frajera!
Dobra. Trzeba było się trochę skopać. Czyli by byłoby po nich. Nie są nie wiadomo jacyś oni tutaj, nie wiadomo jacy przeciwnicy. Tutaj w tych skrzyneczkach, z tego co pamiętam, coś tam zawsze można znaleźć. Akurat tu nic nie było. Powiem wam, że będę musiał sobie jakąś... Ale tu było amunicja do śrutówki i w sumie to, co wytraciłem, to oddali.
Co to do cholery było?
Szczury uciekają. Już pamiętam, którym się autosave'a dawało. Ale dobra, lecimy. Bez żadnych save'ów. Na spokojnie. Jedna plansza. Taka prezentacja Maxika Pejnika.
Gotowe. Daj mi detonator. O czym ty mówisz? O detonatorze. Dalej, załatwię.
Zabić go!
Pamiętacie, jak się w to grało na pecetach? I jak jeszcze w wersji polskiej? No to już kurwa był naprawdę szał. Przylecieli sobie chłopaczki jak na rzeź. Caps lockiem co się robi? Nic się nie robi. Dobra, tabulator weźmiemy sobie tutaj. Co my tu mamy? Tu jest jakaś amunicja. Wiem, że to można rozwalać w ten sposób. Ktoś się tam zaraz doczepi. Ale trzeba mieć to w dupie i iść dalej.
Drzwi zaspawano na amen wieki temu, a bomba nie miała detonatora.
Czyli musiałeś go kurwa zdobyć. Dobra. Dobra, lubię to wpadać na tych zwolnionych tempach.
Dobra, panowie, policja jest już w drodze, niedługo zjawi się tu nowojorska kawaleria. Rozwalmy frajera!
Wiem, że ich tu będzie kilku. Świetnie. Zobaczcie, ile tu jest. Dobra, słabiutko ze mną jest. Jak polegnę, to polegnę, ale mam nadzieję, że...
Bardzo masz rację. Stój!
Także macie, kurwa, akcję w banku. To by był chyba ostatni z kmiotów. Ale tak na wszelki. Rozejrzymy się jeszcze. <laughs> To jest ten, co nie umie grać na klawiaturze, tak? Tabulator.
Dzwoni telefon. A, odbierzmy.
Nadajemy na żywo z miejsca zbrodni.
Kto mówi?
No właśnie, kto?
Tu komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji. Macie to natychmiast przerwać! Poznajcie się!
Jasne, Jim. Pogadałem z chłopakami, wszystkim jest bardzo przykro, już więcej tego nie zrobią.
Kto mówi do cholery?
Udział w napadzie na bank na pewno mi nie pomoże. Część łupu na stole. Szukali obligacji Aesir Corporation. Sukces Aesir rozgłaszano ostatnio we wszystkich programach telewizji gazetach.
Że obejrzymy sobie tutaj te scenki. 10 minut plus mój wstępniak. Nie chcę was po prostu tutaj przetrzymywać za długo. Narobię wam smaka tą gierką. Także polecam ją. Popykajcie sobie. Bo ja jestem tam na dalszych poziomach. Fajnie jest też, jak się pokonuje już tego całego Jacka Lupino.
Złodzieje zostawili narzędzia na stole.
Jakiegoś wyznawcę, jakichś bóstw. Kurwa. Wierzy w jakąś Walhalię, jakieś inne gówna. Ha, detonator, dobra, dobra.
Sądząc po liczbie detonatorów, przedźwigali tu dość ładunków, żeby wystrzelić Statuę Wolności na orbitę okołoziemską.
Czyli chyba mogę już wracać. I tutaj tego się nie otworzy, tak? Skarbca się nie otworzy, już nie pamiętam, czy to się otwierało, czy nie. Dobra, weźmiemy sobie Desert Angela. Ale złota. Ale tutaj trochę tych kmiotków chyba będzie, nie? O, chyba granat poszedł. Ajajajajaj. Chyba tak. Całą energię tutaj na nich zużyłem. Dobra, żeby mnie nie zabili, żebym tego nie spierdolił na sam koniec. Dobra, to by było tyle. Tyle na tyle. Teraz zobaczycie jeszcze zajebisty efekt wybuchu tych drzwi.
To było coś. No i wyszliśmy w sumie z podziemi metra.
Stój, Max? Jezu. Niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić.
Alex, cieszę się, że cię widzę.
Co tu się dzieje, do diabła?
No i tutaj ginie kolega Maxa.
Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy.
Alex.
To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe.
Zabity przez zwykłego jakiegoś kmiotka.
Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino?
Robota Lupino? To byli jego ludzie? Poważnie?
Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Możesz przejść?
Nie, jest zamknięte. Zabierać. Jeżeli to Lupino, to...
Alex! Alex! Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim.
Dobra, więc lecimy dalej. Jeszcze nie jest koniec. Jeszcze coś, ktoś, po coś na coś. Cały czas mi się caps lock myli z tabulatorem i cisnę.
Do cholery, lepiej się stąd wynośmy.
Będzie dobrze.
Hu, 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 hu. Fajnie się ich zabija na tym zwolnionym tempie. Dobra, leci następny.
Dalej, załatw.
Chyba się sam wysadził. Jak myślicie? Chyba tak. Oj, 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 oj. To nie miało być tak, ale dobra. O, pięknie. Pięknie. Tutaj będziemy mieli pewnie jakieś apteczki. Jakieś zasilenie środków przeciwbólowych. Teraz gdzie my mamy napierać? Aha, tu jest wyjście, to nie tu. Dobra, to tutaj, tutaj, tutaj. Tu co możemy? Coca-Colę nam wypluje? Pięknie. To był piękny efekt. Podchodziliś sobie do maszyny, ona sobie pluła puszkami. Cold drinks. Zimne drinki. Ale tu chyba też nic nie ma. Tędy też nie przejdę. Czy przejdę? Nie, nie przejdę. Ja muszę chyba wyjść tam do wyjścia. Tu chyba się otwierało ten panel wyjściowy. Oczywiście, że tak.
Dobra, dwie berety tradycyjnie. Później są fajnie, bo są dwa Uzi. No i wychodzimy na zewnątrz. Tu jeszcze chyba będzie jakaś scenka.
Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie 3 lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk.
Rozdział trzeci. Zgrywając twardziela. Amerykański sen. Część pierwsza. Myślę, że sobie zakończymy, żeby nie był to maraton, tak jak obiecałem na samym końcu. Mam nadzieję, że gameplay w moim wykonaniu Wam się podobał, a nawet jeżeli się nie podobał, to sama gra na pewno się podobała i miło było sobie ją przypomnieć, a na pewno miło będzie w nią zagrać. Także dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę, za te 19 czy 20 minut spędzone razem ze mną w mojej retrokomorze i z moją osobą. Jeszcze raz sorki, jak kogoś uraziłem tymi kurwa przekleństwami. Nie miejcie tego mi za złe i tak dalej, i tak dalej. Trelelele. Także no, wszystko widzieliście, moje wykonanie, mój gameplay. Gierka kupiona na rynku za 5 zyla. Myślę, że zakup udany. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Zapraszam, tak jak już wcześniej chyba mówiłem, czy nie mówiłem, na gameplaye, materiały, vlogi i nie tylko. Trzymajcie się. Cześć.